Czy zastanawiałaś, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego różni ludzie oglądają profile i innych ludzi w internecie? Co stoi za tym, że dla innych poświęcamy swój czas, swoją energię na to, by zobaczyć, co się dzieje w ich życiu? Dla mnie jest to bardzo ciekawa historia własna, gdzie poprzez swoje własne doświadczenia, poprzez swoje osobiste, jak gdyby wewnętrzne przemyślenia, swoje myśli, a także określone sposoby zachowań i postępowania sprawiają, że często z chęcią zaglądamy na profile innych osób. Dlaczego warto dzielić się swoją historią? Warto się dzielić swoją historią z kilku względów. Po pierwsze, jeśli wiemy, że mamy jakieś doświadczenia w swoim życiu, które mogą pomóc poprzez to, że przekażemy te doświadczenia innym ludziom, mogą im pomóc zrozumieć pewne rzeczy, ale również mogą w jakiś określony sposób pokazać różne wyjścia, pokazać różne sytuacje z innej perspektywy. Dlatego warto dzielić się swoją historią i jeśli Ty masz do przekazania jakąś ciekawą historię ze swojego życia, jakieś ciekawe doświadczenie, które wywarło na Tobie jakiś wpływ, myślę, że warto się tym podzielić. Do zobaczenia w następnym odcinku.